Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego wasz kot zdaje się mieć doktorat z grawitacji? Wiecie, ten psotny błysk w oku tuż przed strąceniem waszego ulubionego kubka z kawą z blatu? Nie martwcie się, nie jesteście sami. To jedno z najczęstszych i najbardziej frustrujących kocich zachowań. Ale zanim zaczniecie budować fortyfikacje wokół cennych przedmiotów, spróbujmy zrozumieć, co dzieje się w tej małej, futrzanej główce. Rozgryziemy zagadkę, dlaczego koty uwielbiają zrzucać rzeczy na podłogę. Musimy zacząć od przypomnienia sobie, że nasi koci przyjaciele, nawet ci, którzy nigdy nie postawili łapy poza domem, mają zakodowane instynkty ukształtowane przez tysiące lat polowań. Ten mały kłębek kurzu, który wasz kot śledzi z taką intensywnością, w jego umyśle to godny przeciwnik. Ten laserowy wskaźnik, którym wymachujecie, to nie tylko czerwona kropka, to ofiara, którą trzeba upolować. Ten instynktowny pęd do polowania, schwytania, a czasem, tak, nawet zabicia ofiary, jest głęboko zakorzeniony. Dlatego uwielbiają gonić, skakać i uderzać łapą w różne rzeczy. A czasami tą rzeczą jest coś, co stoi na krawędzi kuchennego blatu. Pomyślcie o tym, zwisająca łapa, szybkie uderzenie i bam! Rzecz, która fascynowała kota, leży na podłodze. Dla waszego kota nie chodzi o destrukcję. Chodzi o angażowanie się w głęboko satysfakcjonujące, instynktowne zachowanie. Zanim więc zbesztacie kota za strącenie kluczy, pamiętajcie, że nie robi tego złośliwie. Po prostu ulega pierwotnemu instynktowi łowcy. Porozmawiajmy teraz o kotach domowych. Wiecie, o tych, które spędzają dni wylegując się na kanapie, od czasu do czasu obdarzając was pogardliwym spojrzeniem. Mogą wydawać się zadowolone ze swojego leniwego życia, ale nie dajcie się zwieść. Pod tym puszystym futerkiem bije serce myśliwego. Problem w tym, że naszym udomowionym towarzyszom często brakuje ujścia dla ich naturalnych instynktów. Są otoczone kuszącymi przedmiotami, ale ich tereny łowieckie ograniczają się do naszego mieszkania. Tu właśnie wkracza wzbogacenie środowiska. Nie chodzi tylko o to, by kot się nie nudził, ale o zapewnienie mu możliwości angażowania się w naturalne, instynktowne zachowania. Pomyślcie o zabawkach łamigłówkach, które stymulują ich umysły i ciała. Interaktywne zabawki, które naśladują dreszczyk emocji związany z polowaniem. Pionowe przestrzenie, takie jak drapaki, które pozwalają im się wspinać, eksplorować i obserwować swoje królestwo. Dając kotu ujście dla jego energii i instynktów, będziecie zdumieni, jak bardzo mniej będzie zainteresowany używaniem waszych rzeczy jako ofiar.
Mówiliśmy o pierwotnych instynktach waszego kota, ale czasami powód, dla którego zrzucają rzeczy z blatu, jest bliżej domu wy. Tak, dobrze słyszeliście. Możecie nieumyślnie zachęcać do tego zachowania, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Koty są niesamowicie spostrzegawczymi stworzeniami. Obserwują każdy nasz ruch, ucząc się z naszych reakcji. Więc jeśli wasz kot zepchnie coś z blatu, a wy natychmiast pobiegniecie z przerażeniem w oczach, zgadnijcie co? Właśnie nagrodziliście jego zachowanie uwagą. A jak wie każdy właściciel kota, uwaga, nawet negatywna, jest potężnym motywatorem. Pomyślcie o tym. Nie dolewalibyście jedzenia do miski, gdyby wasz kot odmawiał z niej jedzenia, prawda? Ta sama zasada dotyczy innych zachowań. Kluczem jest konsekwencja. Jeśli nie chcecie, żeby wasz kot zrzucał rzeczy z blatu, nie dawajcie mu satysfakcji z waszej reakcji. Spójrzmy prawdzie w oczy. Nasze koty to mistrzowie manipulacji. Dokładnie wiedzą, jak nacisnąć nasze guziki, żeby dostać to, czego chcą, a najczęściej chcą naszej uwagi. Pomyślcie o tym. Jesteście zajęci pracą, przeglądacie telefon lub jesteście pochłonięci programem telewizyjnym. Wasz kot z kolei się nudzi. Pragnie waszej uwagi, waszego uczucia, waszej energii do zabawy. Co więc robi sprytny kotek? Ucieka się do tego, co, jak wie, wywoła reakcję. Lekkie szturchnięcie szklanki, szybkie machnięcie łapą i voilà. Nagle bardzo interesujecie się tym, co robi. Nawet jeśli wasza reakcja jest negatywna, surowe nie lub westchnienie frustracji, to wciąż jest uwaga. A dla znudzonego kota każda uwaga jest dobra. Kluczem jest przerwanie tego cyklu. Nie ulegajcie jego żądaniom uwagi na jego warunkach. Zamiast tego inicjujcie zabawę, kiedy jesteście gotowi i macie czas. Nasi koci przyjaciele to stworzenia węchu. Ich zmysł węchu jest około czternaście razy silniejszy niż nasz. Więc kiedy przynosicie do domu jedzenie na wynos, a ten pyszny aromat wypełnia kuchnię, wasz kot nie tylko go czuje, on się w nim praktycznie kąpie. Wyobraźcie sobie teraz ten kuszący zapach unoszący się z pojemnika stojącego na krawędzi blatu. Wasz kot ze swoim wyostrzonym węchem lgnie do niego jak ćma do światła. Może nawet wyczuć resztki wczorajszej kanapki z tuńczykiem. W jego umyśle ten pojemnik to nie tylko martwy przedmiot, to źródło pysznych zapachów, potencjalne źródło pożywienia, wyzwanie czekające na zdobycie. Rozwiązanie? Uważajcie, gdzie zostawiacie jedzenie i pojemniki na żywność. Jeśli wasz kot ma tendencję do buszowania po blatach, przechowujcie kuszące smakołyki w szczelnych pojemnikach i poza jego zasięgiem.
Koty są z natury ciekawe. To urodzeni odkrywcy, zawsze wypatrujący czegoś nowego i interesującego do zbadania. Więc kiedy na ich terytorium pojawia się nowy obiekt, czy to paczka zostawiona na blacie, czy okulary przeciwsłoneczne niedbale rzucone na stolik kawowy, ich ciekawość się budzi. A jaki lepszy sposób na zbadanie czegoś niż lekkie popchnięcie? Ruch, dźwięk, jaki wydaje uderzając o podłogę, to wszystko dostarcza kotu cennych informacji. Nie próbują niszczyć. Po prostu próbują zrozumieć swój świat poprzez dotyk i dźwięk. To jak ich wersja eksperymentu naukowego. Nie osądzajcie więc swojego kota zbyt surowo za jego dociekliwą naturę. Spróbujcie raczej spojrzeć na świat jego ciekawskimi oczami. Powiedzmy sobie szczerze, koty to urodzeni wspinacze. Uwielbiają być wysoko, obserwując swoje królestwo z góry. Czy to góra lodówki, regał z książkami, czy nawet kuchenny blat. Jeśli jest wysokie miejsce do zdobycia, wasz kot je znajdzie. Ale czasami ich wejście na te wzniesienia nie zawsze jest pełne gracji. W pośpiechu, by dotrzeć do celu, mogą przypadkowo coś strącić. To nie jest celowe. To tylko skutek uboczny ich niezłomnego dążenia do zdobycia szczytu. Dobra wiadomość jest taka, że możecie zapewnić swojemu kotu akceptowalne możliwości wspinaczki. Drapaki, półki, a nawet strategicznie ustawione meble mogą zaspokoić ich potrzebę pionowej przestrzeni. Na koniec dnia nie zapominajmy, że koty to stworzenia lubiące zabawę. Uwielbiają się bawić, a czasami zabawa wiąże się z odrobiną psot. Dla waszego kota strącanie przedmiotu na podłogę może być najzabawniejszą rzeczą na świecie. Ruch, dźwięk, wasza reakcja – to wszystko składa się na zabawną grę w ich oczach. To jak ich własny, prywatny kręgielnia, a te bibeloty na waszej półce tylko czekają, aż zostaną strącone. Spróbujcie spojrzeć na to z ich perspektywy. Nie chodzi o niszczenie waszych rzeczy, chodzi o dobrą zabawę. A kto wie, może z odrobiną kreatywności uda wam się przekierować ich energię do zabawy na bardziej odpowiednie tory. I to wszystko. Omówiliśmy osiem powodów, dla których wasz kot może angażować się w to zachowanie przeciwstawiające się grawitacji. Pamiętajcie, że zrozumienie przyczyn działań waszego kota jest kluczem do wzmocnienia waszej więzi i stworzenia harmonijnego domu. Łatwo się sfrustrować, gdy wasz kot zamienia blat w swój osobisty plac zabaw. Ale pamiętajcie, że nie próbuje być złośliwy. Po prostu działa instynktownie, z ciekawości lub z pragnienia waszej uwagi. Zapewniając mu odpowiednie bodźce, rozumiejąc jego motywację, a może nawet akceptując jego naturę, możecie zamienić te momenty frustracji w okazję do zbliżenia.